あいつは俺が倒す。
No halo siema, za nami najlepszy odcinek, jaki do tej pory widzieliśmy w Boruto, a najlepsze jest to, że kilka następnych może to na spokojnie przebić. Także jest tak, jak większość oczekiwała. Na pewno nie wszystko było idealne, ale jednak udało się zbudować tutaj bardzo dobry klimat, szczególnie soundtrack tutaj siedział, prawda? Jest bardzo wiele do obgadania, bo widziałem, że już na wielu frontach zrobiła się taka wojenka fandomu. Ja oczywiście takie wojenki lubię, więc chętnie się dołączę i zaczynajmy. Na początek zaznaczę, jak to wszystko będzie wyglądało, bo to jest tak samo jak w przypadku Delty. Wtedy nie omawiałem krok po kroku, że o, Naruto ją kopnął, o, ona mu oddała, bo takie coś oczywiście nie ma sensu. Mam tutaj kilka punktów wypisanych, które musimy sobie obgadać, dlatego to będzie takie bardziej pogadankowe. Oczywiście powiemy sobie o takich najważniejszych sytuacjach wprost, ale większość to będzie taki temat ogólny, o który po prostu jest wojna. Od razu też mówię, że pominę wszystkie te sceny z Kawakim w tej bazie Danzo, ponieważ wydaje mi się, że to było takie zapychanie odcinka, żeby nie pokazano wszystkiego naraz i były tam takie bardzo duże oczywistości. Oczywiście tam też były takie dwie, trzy ważne rzeczy, ale do nich możemy się odnosić w kolejnych odcinkach, także zacznijmy sobie teraz najważniejsze. Po pierwsze pytanie, czy Naruto i Sasuke są tak słabi, czy Ishiki silny? I to znowu nie jest takie łatwe pytanie, nie mogę sobie powiedzieć tak, tak albo nie. To trzeba bardziej rozwinąć. Po pierwsze zaznaczmy sobie, że autorzy chcieli nam wbić do głowy, że Ishiki jest niepokonany, że Ishiki jest najsilniejszą postacią, jaką do tej pory widzieliśmy. Jestem pewny, że chcą nam to przekazać, ale też musimy zauważyć to, co mamy na papierze, bo na pewno Naruto i Sasuke, jeżeli poczytamy o ich umiejętnościach, jeżeli zobaczymy, co oni potrafili robić wcześniej, to na pewno wyglądają słabiej niż powinni. Wspominałem o tym wiele razy, że ich siła jest w Boruto troszeczkę sztucznie osłabiana i ja zgodzę się z tym, że musi tak być, że oni muszą być troszeczkę słabsi, inaczej ta seria w ogóle nie miałaby sensu. Chociażby popatrzmy na to, że Naruto męczy się w pracy, zamiast zrobić sobie 1000 klonów i zrobić pracę na cały tydzień. Dobrym przykładem sztucznego osłabiania siły jest walka z Deltą, bo rzeczywiście ona też nie jest słaba, ale nie ma ona najmniejszych szans z Naruto. Ona po prostu mu nie dorasta do pięt. To jest co najmniej kilka klas wyżej, a mimo tego to wyglądało jak wyglądało. Oczywiście my też wiemy, że tam nie mógł uwolnić pełni siły, był blisko wioski, było blisko dzieci. To są oczywiście takie wymówki, żeby ta walka wyglądała bardziej emocjonująca. Powinien się odpalić na full mocy, powinna dostać plaskacza, pół lasu by zniknęło, a ona razem z nim. Dlatego zgodzę się z osobami, że ich siła w Shippudenie wyglądała na wiele silniejszą i dodajmy sobie też, że oni nie posiadają mocy sześciu ścieżek, która pamiętajmy, że dawała bardzo wiele. Mam przez to na myśli, że pozwalała Naruto latać, pozwalała tworzyć mu kule szukające prawdy, które niwelowały każde jutsu, zwiększała jego szybkość, taijutsu, ninjutsu i w serii aż do tej pory nigdzie nie powiedziano nam jasno, co się z tym stało, ale możemy być pewni tego, że albo tej mocy nie posiadają, albo jest to niepełna moc. To jest oczywiście specjalny zabieg, żeby właśnie w tym Boruto nie byli zbyt silni, bo jaki to miałby sens, naprawdę. I tak już doszliśmy do tego momentu, że najeżdżają nas kosmici, Więc ja nie mam żadnego problemu do ich osłabień, tylko nie podoba mi się to, że to jest takie sztuczne i najbardziej zabolała mnie walka z Deltą, ale moje zdanie na ten temat już znacie. Więc czy Naruto i Sasuke są tak słabi, czy Ishiki silny? Powiedzmy sobie szczerze, Naruto i Sasuke są najsilniejszymi ludźmi w uniwersum, jaki świat widział. Co do tego nie ma wątpliwości, a komentarze, które czytałem, że Hashirama pokonuje Naruto, bo wchłania Kuramę, to naprawdę głowa mnie nieraz boli. Oczywiście byłaby jakaś możliwość, że jakimś sposobem Hashirama by tego Kuramę ujarzmił, ale mimo tego uważam, że Naruto klepie tego Hashiramę i to już naprawdę ja się dziwię, że o tym mówię, bo Naruto już w walce z Jubidarą jest od Hashiramy kilka klas wyżej. Jedni to rozumieją, drudzy nie. Mniejsza o to. Musimy jeszcze sobie obgadać coś takiego. Ishiki czy Kaguya? Wiemy, że Kaguya była wiele słabsza od Ishikiego, była też niższa rangą w całym tym klanie Otsutsuki, ale pamiętajmy o tym, że ona zjadła owoc, więc jakby zlevel upowała, więc stała się również potężna. Więc ja teraz powiem, co szczerze myślę. Kaguya zrobiła na mnie większe wrażenie, jakby jej moc wyglądała jak prawdziwa bogini, tylko przede wszystkim polegało to na jej Rinne Sharinganie i natychmiastowej zmianie tych wszystkich wymiarów oraz to przenoszenie a la Kamui, które było tak szybkie, że najszybsza postać w uniwersum nie mogła nad tym nadążyć. Tylko problem polega na tym, że jej Battle IQ był naprawdę na tragicznie niskim poziomie. Na papierze ona nie miała prawa przegrać z Sasuke i Naruto. No niby rzeczywiście nie pokonali jej i nie mogli jej pokonać, została zapieczętowana, ale chodzi mi o to, że ona z tym, co miała, nie powinna zostać nawet dotknięta. Ale tak to już bywa w Naruto, że najpierw pokazują nam jakiegoś boga, który jest nie do pokonania, a potem okazuje się, że trzeba go jakoś pokonać i potem wychodzą właśnie takie rzeczy. Uważam, że Ishiki klepie Kaguję właśnie ze względu na to, że on ma mózg, a ona w tej walce kompletnie nie myśli, bo jeszcze przyznam, że nie mam większego wglądu w siłę Ishikiego. Powiedzmy sobie szczerze, Ishiki jakoś zbytnio się nie spocił. On sprzedał kilka kopniaków i to wystarczyło. Używa jednego jutsu i prawej nogi i to naprawdę, to tyle. A pamiętajmy, że walczy z dwoma najsilniejszymi ludźmi w historii ludzkości. Skupmy się więc na jednostkach, bo Sasuke radzi sobie wyjątkowo źle na Ishikiego. To wygląda naprawdę jak walka Genina z Hokage. I to takiego malutkiego Genina z pierwszej serii kontra Hiruzen. To jest dla niego dziecinna walka, jest bardzo spokojny i nie wygląda, jakby specjalnie użył w którymś momencie jakiejś swojej pełnej siły. Więc dlaczego Sasuke wypadł tutaj tak bardzo słabo? Dla mnie jest to oczywiste, bo Sasuke przeciwko niemu nie może wypaść zbyt dobrze. On bazuje przede wszystkim na swoim ninjutsu, którego nawet nie ma czasu użyć. Wiedziałem, że będę żałował słów, których powiedziałem w walce z Kashinem Kojim, że Ishiki nie wygląda na zbyt szybkiego. Prawdopodobnie on tam nie użył nawet 5% swojej siły, dlatego to tak wyglądało. Tutaj Sasuke nawet dobrze nie mrugnie i dostaje już kilka kopów w locie. Dodatkowo ludzie strasznie się denerwują, dlaczego Sasuke nie używa mocy Rinnegana. Szczególnie tutaj jestem w stanie to zrozumieć, bo pamiętajcie, że oni muszą go utrzymać tutaj 2 dni. Jeżeli on by w ogóle miał szansę i chwileczkę, żeby użyć to jutsu, no to jeżeli wysypałby się z nich w 5 minut, no to dopiero wtedy mielibyśmy wielki problem. Mimo wszystko uważam, że po prostu Ishiki nie dał mu żadnej szansy. Nie jest to dla mnie w żaden sposób zaskakujące i tutaj coś powtórzę. Pamiętajmy, że twórcy nie robią tego przypadkiem. Oni chcą nam przekazać, że Ishiki jest nienormalnie silny. Oni nawet nie oddają mu żadnego ciosu i tak jak mówiłem, on nawet jakoś niespecjalnie się stara i między innymi w tym manga się różni, ale na takie omówienie i porównanie chciałbym poświęcić osobny odcinek, bo naprawdę jest tego bardzo dużo i tam jest w ogóle jeszcze więcej do obgadania, także na pewno zrobię to za jakiś czas. Troszeczkę lepiej wypadł tutaj Naruto, który również nie był w stanie oddać żadnego ciosu, jednak przynajmniej był w stanie próbować. Więc pytanie, czy Naruto w takim razie jest wiele silniejszy od Sasuke? Na tym etapie najprawdopodobniej tak, ale tutaj sęk w tym, że Naruto ze swoimi mocami po prostu lepiej na niego działa, dzięki swojej szybkości i po prostu dzięki swojemu trybowi. Jednak on też zostaje w bardzo łatwy i szybki sposób pokonany. Zaczepmy sobie jeszcze szybko o animację, która nie jest jakiejś najwyższej klasy, ale jest w porządku. I tutaj na pytanie dlaczego odpowiem w bardzo prosty sposób. Jesteśmy najprawdopodobniej przed dwoma najważniejszymi odcinkami, jakie możemy sobie tylko wyobrazić w Boruto. Najprawdopodobniej cały ten budżecik i to oszczędzanie pójdzie właśnie na to, a jeżeli nie, no to wtedy będziemy ich tutaj hejterowsko rozliczać. Muszę też przyznać, że wygląd, jak narysowali tutaj Ishikiego, podoba mi się bardzo, naprawdę bardzo mi się podoba. W mandze wygląda bardziej poważnie, to jest taki bardziej okrągły. Ja przyznam, że ta wersja podoba mi się bardziej, bo tak jak mówiłem na Insta, on przypomina mi troszeczkę takiego Freezę. W jakiś sposób podoba mi się to bardziej. Co jest jeszcze świetnie zrobione, to takie kilka creepy momentów, w którym Ishiki taki bardzo spokojny pojawia się za plecami Sasuke i raz za plecami Boruto. To naprawdę jest świetnie zrobione i dodało takiego pięknego klimaciku. Kolejna mała, ale bardzo ciekawa rzecz, czyli Boruto chcący uratować Sasuke używa prawdopodobnie skompresowanego Rasengana, którego widzieliśmy tylko w kanonach, więc jest to dowód na to, że techniki właśnie z kanonicznej części serii może być używana w tak bardzo ważnych momentach, także zachęcam do ich oglądania, a ja co jakiś czas będę informował, które warto oglądać, które mogą być ważne dla fabuły, a które są po prostu bardzo, bardzo fillerowe. Następnie dowiadujemy się, że Boruto będzie pokarmem dla drzewa i w sumie tutaj jest mój błąd, że ja wcześniej się nie zorientowałem, bo to naprawdę było bardzo proste do wywnioskowania. Bardzo, bardzo dobrze też spisywał się tu też Boruto. Bardzo fajnie, że on nie wypadł tutaj jakoś specjalnie dobrze jako siła, ale właśnie jako postać, czyli tak jak cały czas oczekiwałem. Pokazał nam, że on jest gotowy na śmierć, mimo tego, że oczywiście wiedzieliśmy, że Ishiki zaraz zmniejszy tego jego kunaja. Co najlepsze, pokazał on też, że jest gotowy się zabić i to bez żadnego wahania. Przypomnijmy sobie jego początki, bo w taki właśnie sposób możemy dobrze zobrazować sobie, jak bardzo do przodu poszedł charakter development tej postaci i właśnie z tej perspektywy możemy uznać, że dobrze, że Boruto na początku był taki mech, bo dzięki temu tak naprawdę może się podobać. Jeżeli od początku byłby taki wyidealizowany i idealny, to wszyscy mówiliby, jak bardzo sztuczne to nie jest, że syn Hokage jest taki idealny. I chodzi mi tutaj o jego styl bycia, a nie o jego naukę czy cokolwiek innego. Także od jakiegoś czasu może nam się podobać. Tutaj kolejny jest ten level up w jego charakterze. To, co mi się też podoba, to brutalność i etap, na którym seria jest już bardzo mroczna. Oczywiście pokazuje nam to od jakiegoś czasu. Powiedziałbym, że mniej więcej od arku z Depot. Dlatego bardzo mnie to cieszy, że nie można już powiedzieć, że o, Boruto jest tam pod dzieci dla dzieci, tak? Już nie będę przesadzał, bo może tak jest w jakimś stopniu, ale widzimy, że to nie jest tak, że robione jest to specjalnie pod tą widownię. Przejdźmy sobie więc do najważniejszego, Naruto został totalnie zmiażdżony i najprawdopodobniej był on już ledwo żywy i w ciągu kilku minut by zmarł. Dochodzi do takiej wewnętrznej rozmowy Kuramy z Naruto. Kurama dochodzi do wniosku, że nie mają kompletnie najmniejszej szansy z Ishikim i proponuje Naruto ostatnią deskę ratunku. Jednak działa to dokładnie tak jak ósma brama śmierci, czyli po użyciu tej mocy Naruto zginie i właśnie dlatego nigdy o tym nie wspomniał. Jest to też moment, którym zaspoilerowano dawno temu, czyli BARYON Mode, dlatego na tę chwilę nie mogę się wypowiedzieć o śmierci Naruto. Omówimy i podyskutujemy o tym bardziej, jeżeli już do tego dojdzie, ponieważ wiadomo, ja nie będę tutaj predyktował, jeżeli wiem co i jak. Więc stało się, Naruto pokazuje nam naszą ostateczną, prawdopodobnie najsilniejszą formę. Przed omówieniem prawdopodobnej siły powiem kilka słów o jego wyglądzie, bo na pierwszy rzut oka tak pomyślałem sobie takie, no, w mandze wyglądało to lepiej, jednak już w tym drugim kadrze, gdzie powiedział, że go pokona, to już wygląda naprawdę dobrze, także najprawdopodobniej zależy od kadru i wszystko zależy od tego, jak to zostanie narysowane w następnym odcinku. Też się przyznam, że oglądałem tę scenę jakieś 100-150 razy, ja sobie tutaj nie żartuję. Każdym kolejnym razem podobało mi się to coraz bardziej, także mogę mieć trochę skrzywiony obraz tego wyglądu, ale przyznam, że w mandze wyglądało to troszeczkę lepiej, chociaż weźmy pod uwagę też to, że to były tylko dwa kadry, a wiemy, jak to w anime bywa, jeden kadr wygląda dobrze, drugi tragicznie, a jeszcze kolejny genialnie. Oto, o co jeszcze chciałem zahaczyć, to to, czy Naruto w BARYON Modzie jest silniejszy niż pod koniec Shippudena. Ja oczywiście w tej chwili nie mam wglądu w to, jak Naruto jest silny, tego dopiero się dowiem, bo o to mnie się pytacie i wiele osób sądzi, że sześć ścieżek Naruto jest wiele silniejszy. Ja tylko w tej chwili mogę ślepo przewidywać, że szczerze w to wątpię, chociaż pamiętajmy, że była to moc od Hagoromo, dzięki której Naruto mógł latać, tworzyć oczy znikąd, ożywić od tak Obito bez żadnych konsekwencji i w jakiś sposób stoczyć walkę z Kagują, co oczywiście było bardziej podyktowane tym, że jej Battle IQ było naprawdę tragicznie niskie i trzeba było ją jakoś pokonać, zrobić jakąś pokazówkę, jako iż to był ostatni boss. Naprawdę power scaling Boruto i Naruto się gryzie i ja mam tego świadomość, dlatego będzie trzeba temu poświęcić troszeczkę więcej czasu i ja najpierw oczywiście muszę to zobaczyć i zobaczymy też, czy ja będę robił o tym osobny odcinek, czy powiemy o tym w omówieniu. Prawdopodobnie będzie trzeba zrobić to osobno, bo tam będę chciał porównać siłę Madary, Kagui, Ishikiego i właśnie Naruto i Sasuke. Także wtedy odcinek się kończy i z zapowiedzi też nie wynika nic specjalnie niewiadomego. Będzie to ostateczna albo przedostateczna walka. Prawdopodobnie dopiero tutaj Ishiki pokaże swoją pełnią moc, może sam się dowiem, co BARYON Mode naprawdę potrafi, także wtedy najprawdopodobniej będę mógł powiedzieć coś więcej. Ja ten odcinek oceniam sobie na dziesiąteczkę. Był to bez wątpienia najlepszy odcinek Boruto, jaki widziałem na przestrzeni naprawdę jakichś 5 lat, więc jestem bardzo zadowolony i dodam tutaj tylko, że wielkie brawa dla studia, bo pozwolili sobie tutaj na wielką swoją interpretację, która wyszła wiele, wiele lepiej od mangi. A dlaczego tak sądzę, bo może być to też moja kwestia osobista, mojego gustu, opowiemy sobie w osobnym odcinku. Także naprawdę będzie o czym gadać i rozumiem też ludzi, którzy nie czytają mangi i muszą czekać co tydzień na odcinek. To jest naprawdę ciężkie, ale przynajmniej tyle, że możemy sobie o tym pogadać. Ja mogę sobie zrobić o tym odcinek, wy jeszcze możecie osobno o tym posłuchać. Także widzimy się następnym razem. Jeżeli interesuje was więcej kontentu Boruto, to zapraszam na Instagrama, wejdźcie sobie też na Discorda, tam zawsze są informacje dotyczące filmów, kanału itd., itd. Więc do następnego, cześć!